Witam wszystkich, tak jak obiecałem, po tygodniu jest film o szklance, o projekcie Szklanka. No jak widzimy, krewetki sobie żyją. Jest trochę... Miałem też wypuścić te krewetki w piątek, jest sobota. Na dole też widzimy krewetkę. Czemu tych krewetek nie wypuściłem? Ze względu na to, że jak czyściłem sobie, ja co piątek sobie czyszczę filtr, to włowiłem tam następne krewetki, po prostu dałem je tutaj, bo nie miałem żadnego tam pojemnika przygotowanego, żeby je tam sobie po prostu żeby je wlać od razu do akwarium, bo tak to wiecie, po kolei każdą jedną krewetkę tak trochę średnio się to tak robi, dodatkowy czas. No i tak jak widzimy, krewetki sobie żyją. Zauważyłem już na tych, co były tydzień w tej szklance, że ładnie porosły, naprawdę ładnie niektóre porosły. Właśnie tamta, co tam u góry idzie, to jest